Trochę wieje. Zobaczymy, co z tego będzie, ale spróbujmy. Jestem Jajo. Jestem skowlańskim bandziorem. Obecnie trochę bezrobotnym, bo z ostatnim gangiem się trochę poprztykałem. Nie podobało mi się, nie podobali mi. Może się po prostu jak zwykle zdenerwowałem. Mam siostrzeńca, młodego Francisa, co sobie wymyślił przezwisko Sikor. <laughs> Nosi taki ładny zegarek, sam go zresztą naprawił, bo mój stary jest zegarmistrzem. Ze mnie zegarmistrza nie zrobi, więc próbuję robić go ze swojego wnuka, ale Sikor jest trochę uparty, bo Sikora ojciec, a mój szwagier jest w pierdlu. Jego matka, moja siostra, trochę go ma w nosie. Więc Sikor buja się ze mną, z wujaszkiem. <laughs> No i podoba mu się ulica. No więc staram się o niego dbać. No i ten Sikor znalazł sobie kumpla, niejakiego Repusa, który rządzi bidulem. <laughs> I razem sobie zmajstrowali, że można by jakiś skok zrobić, wykorzystując bezrobotnego jaja. Znaleźli cynę, że niejaki gruby Johnny, którego znam z lampiarzy starego gangu, gnida straszny, ściąga haracz dosyć okrutny z naszych sąsiadów z Charhollow. A nasi sąsiedzi w Charhollow są biednymi ludźmi, więc... Sikor przyszedł z tą cyną do mnie, przyszedł też z niejaką sójką, młodą dziewczyną, która jest zwinna i niewidoczna, jak chce być niewidoczna. Przyszedł z nimi też Pik, o ślicznej buzi oszust ze zwinnymi palcami. No i razem wymyśliliśmy takie coś. Pik na ulicy przed apteką robi show, żeby zwabić ludność. Ja w tej aptece czekam na grubego Johnnego, żeby mu odbić mordę, a potem pokazać całemu osiedlu, że teraz już nie będzie groźny. A w tym samym czasie Sójka i Sikor robią skok na miejscówkę, w której ten gruby Johnny przechowuje zbierany haracz. No i wszystko poszło całkiem dobrze. No może małe wsypy, bo pod sójką zarwała się jakieś stare rusztowanie czy coś, spadła i pogruchotała sobie nogę. Teraz liże, siedzi gdzieś w kącie i liże rany. Ale udało im się zdobyć skrzyneczkę ze skarbem Johnnego. U nas Pik zrobił taki show, że nie tylko przyszli gapiowie, ale przyszedł też niebieski płaszcz. I to akurat w momencie, w którym wyciągnąłem obitego <laughs> grubasa z apteki. Ale udało się niebieskiego płaszcza jakoś udobruchać. Pik obiecał, że zrobi show na komisariacie. <laughs> No w ten to sposób oto młody Sikor, młoda Sójka, młody Pik i stary Jajo zrobili coś na kształt szajki? Jesteśmy kocie łby. Teraz my będziemy się opiekować Charhollow.